Niespełna 2 tygodnie temu deweloperzy opublikowali blog, w którym nakreślili, jak będzie wyglądać przyszłość Battlefielda 6 do czasu jego premiery 10 października. Oczywiście w dużej mierze kwestie te orbitowały wokół programu Battlefield Labs, a więc środowiska testowego, za pomocą którego deweloperzy aktywnie testują elementy będące w zaawansowanym stopniu produkcyjnym wraz ze społecznością. W dużym skrócie, bo jeżeli szukacie szczegółów, to zapraszam do jednego z poprzednich materiałów, poinformowano nas, że z tej mniejszej skali skupionej na bardziej intensywnych walkach piechoty i częściowo również pojazdów, przenosi się to na nieco większą skalę i ten nacisk położony zostanie na większe mapy i interakcje na polu walki pomiędzy pojazdami oraz piechotą w momencie, w którym te przestrzenie są już nieco mniej hermetyczne i bardziej otwarte. Bazą pod zbieranie danych oraz wyciąganie wniosków przez deweloperów były dwie nowe mapy, a więc Mirage Valley oraz Operation Firestorm, a więc nowa stara mapa znana również z poprzednich Battlefieldów. Deweloperzy wzięli na tapet również kwestie związane z portalem oraz przeglądarką serwerów, a więc elementami, które są niejako ze sobą integralnie związane. Od tego czasu, zwłaszcza w poprzednim tygodniu, mieliśmy do czynienia z masą wycieków, które na Reddicie, można powiedzieć, i również na innych chińskich stronach królowały w zakresie informowania o jakichś nowych ciekawostkach związanych z Battlefieldem 6. Wśród nich znalazły się kwestie dotyczących mechanik, skinów, skórek, które pojawią się już całkowicie w Battlefieldzie 6 na jego premierę, czy też rozgrywki z innych map, w tym tych, które znajdą się w ramach sezonu pierwszego, które zostaną dodane już do Battlefielda 6 po premierze. Niemniej jednak deweloperzy podzielili się niespodziewanie nowym blogiem, który omawia dodanie nowego segmentu rozgrywki w ramach testów w programie Battlefield Labs. Mowa oczywiście o trybie Battle Royale w Battlefieldzie 6, o którym już od dawna wiedzieliśmy, że zostanie dodany do Battlefielda. Pojawiały się na ten temat pewne pogłosy, dosyć dużo szczegółów zostało również wykopane przez dataminera Temporyala, ale inne osoby trudzące się właśnie tym zajęciem. Ale to dopiero teraz w ramach tego bloga dowiedzieliśmy się oficjalnych szczegółów rozgrywki w trybie Battle Royale w Battlefieldzie 6 od deweloperów, które oczywiście niejako korespondują i potwierdzają część z tych wycieków, z którymi mieliśmy do tej pory do czynienia. Dlatego w dzisiejszym materiale, z racji również na stopień świeżości, powiedzmy, tych informacji, zajmę się omówieniem bloga i przedstawienia dla Was tych, ale również dodatkowych informacji dotyczących stopnia zaawansowania testów, które mają w tym momencie miejsce, oraz skwitowania tego kilkoma spostrzeżeniami, które zauważyłem właśnie po opublikowaniu tej wiadomości, tego bloga. Jeśli natomiast nie chcecie przegapić kolejnych odcinków z Battlefielda 6, ale i nie tylko, to zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale oraz łapki w górę i podbijania materiałów w walce z bezwzględnymi algorytmami YouTube'a. Ja jestem Jachu i zapraszam do oglądania.
Zanim jednak przejdziemy do głównego segmentu odcinka, nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu informowałem was o tym, że Battlefield 6 pojawi się 26 września na prezentacji w ramach Tokyo Game Show. Teraz jednak wiemy, co będzie wtedy pokazywane, a będzie to pokaz na żywo trybu dla jednego gracza kampanii single player, gdzie twórcy wraz z angielskimi aktorami głosowymi przedstawią założenie kampanii, o tym pewnie jak się pracowało i na czym zostanie położony nacisk. Także jeszcze nieco ponad 2 tygodnie. O ile sama publikacja bloga była dosyć niespodziewana i nastąpiła w godzinach późno nocnych, wczesno porannych, tak przez kilka ostatnich dni mieliśmy pewne znaki świadczące o tym, że coś w tej materii będzie mieć miejsce, bowiem klient Battlefield Labs otrzymał aktualizację wynoszącą ponad 6 GB, a w plikach, do których dotarli dataminerzy, znalazły się opisy bezpośrednio świadczące o tym, że deweloperzy przygotowują się do aktywnej i zaawansowanej ewaluacji trybu Battle Royale. Towarzyszyły temu komunikaty o zwiększeniu zaproszeń do programu Battlefield Labs, no bo oczywiście tryb Battle Royale wymaga już dla takiego większego flow, większej bazy społeczności, dlatego musicie sobie to sprawdzać, czy na mailu nie dostaliście takowego zaproszenia. Zanim przejdę jednak do szczegółów, którymi podzielili się deweloperzy, tutaj głównie zespołu Ripple Effect, który odpowiada za tryb Battle Royale, należy powiedzieć, że testy nowego trybu Royale pojawią się już w ten piątek, co niejako potwierdziły leaki osób zaangażowanych bezpośrednio w testy i oficjalnie potwierdził to niejako również David Sirland frazą Friday, którą podzielił się z użytkownikami na platformie X. Dobrze, natomiast jak przedstawiają tryb Battle Royale deweloperzy w swoim oficjalnym komunikacie? Przede wszystkim poinformowano, że rozpoczynają testy nowego trybu w uniwersum Battlefielda Battle Royale stworzonego na fundamentach unikalnego DNA serii. Kto by się spodziewał. Dostrzeżono ogromną szansę na to, by wprowadzić filary Battlefielda, a więc rozgrywkę drużynową, taktyczne niszczenie otoczenia czy walkę z pojazdami do gatunku Battle Royale, tworząc tym samym pełne adrenaliny i wysokiej stawki doświadczenia. Wow! To nasze unikalne podejście do klasycznej formuły, dlatego możecie spodziewać się obecności wszystkiego, co stanowi o istocie Battlefielda, a więc gadżetów, materiałów wybuchowych, destrukcji środowiska i pojazdów, które pomogą wam odnieść zwycięstwo. No, jest to niejako kalka doświadczeń, która była oferowana na przestrzeni również ostatnich Battlefieldów. Burza Ognia również zawierała niejako te elementy, także no tutaj oczywiście marketing i jakby gra słów robi swoje. Niemniej pamiętajmy, że jest to już kolejne podejście, trzecie, które tym razem może zakończyć się już lepszym wynikiem, aniżeli było to w tych poprzednich próbach, iteracjach.
Na potrzeby Battle Royale'a przygotowaliśmy całkowicie nową mapę stworzoną specjalnie pod ten tryb. Zawiera ona zróżnicowane punkty strategiczne, point of interest, każdy z własnym układem i klimatem dającym unikalne możliwości rozgrywki. O tym wiedzieliśmy już od dawna, zwłaszcza w momencie, kiedy Temporyal zlikował de facto całą mapę, dającą nam wgląd w to, jak będzie się prezentować mniej więcej właśnie rozkład tych unikalnych punktów. Robiłem o tym osobny materiał, także jeżeli chcecie sobie zajrzeć, no to oczywiście tam zapraszam. Niemniej wczoraj Dataminer podzielił się z nami również kilkoma grafikami, które nawiązują do tych unikalnych lokacji. Jest to centrum miasta, czy też fragment lokacji z rozbitym C-17. Znalazł się tam również m.in. port, który od razu nawiązywał do kanałów Noshahr, czy taki resort golfowy. Także po więcej szczegółów myślę, że tam możecie sobie znaleźć właśnie w tym materiale. No i zapewne po tych testach, które będą mieć miejsce już jutro, poznamy pewnie masę szczegółów. Mimo wszystko, że deweloperzy zarzekali się, aby gracze jednak utrzymali powściągliwość. No ale z tym to chyba cały czas będzie tak jak do tej pory. Na mapie znajdziemy oczywiście transportowe pojazdy cywilne, a także możliwe do odblokowania potężne pojazdy opancerzone, które, tak jak zresztą do tej pory informował Temporyal, będą możliwe do zdobycia za wykonanie konkretnych misji. Taktyczna destrukcja. Destrukcja będzie generalnie, tak jak mówią deweloperzy i się zarzekają, wszechobecna. Od tworzenia przejść przez ściany po burzenie całych budynków. Liczymy tutaj na kreatywność graczy i to, w jaki sposób wykorzystają zniszczenia, aby przechytrzyć przeciwników. No i to jest ciekawe, bo jeżeli faktycznie połączą te elementy, które tworzą taktyczną destrukcję w stwarzaniu takich nowych miejsc na polu walki, no to na tak dużej mapie może to być faktycznie ciekawa kwestia, zwłaszcza pod kątem optymalizacji, no bo jednak zawsze to gdzieś tam grało jakąś rolę. Niemniej, jak pokazała beta, są na to w jakimś stopniu przygotowani. W teście udział weźmie 100 graczy podzielonych na 25 czteroosobowych drużyn, które będą walczyć o przetrwanie do samego końca. Komunikacja będzie następować oczywiście przez pingowanie, wiadomości tekstowe czy VoIP, tak aby zwiększyć koordynację pomiędzy członkami drużyny i zwiększyć jednocześnie możliwości taktyczne. Dzięki wskrzeszeniom klasy wsparcia i mobilnym opcjom ponownego desantu, drużyny będą miały kilka sposobów, by utrzymać się w walce. No to myślę jest coś naturalnego i wiedzieliśmy o tym do tej pory. Co ciekawe, te mobilne punkty odrodzeń będą dostępne przy pomocy ambulansów, o czym poinformował Temporyal, także jeżeli będziecie grać w piątek, no to zwróćcie sobie na to uwagę. Postanowiono stworzyć najbardziej zabójczy pierścień w grach Battle Royale, o tym też informowali dataminerzy, a więc taki, który natychmiast eliminuje gracza przy kontakcie. I myślę, że jest to kwestia, która ma w pewnym stopniu odróżnić tego Battlefield Royale od innych Battle Royale dostępnych obecnie na rynku, co zostało niejako przetestowane już podczas nowej mapy na Iwo Jimie w Battlefieldzie 2042, gdzie ten czas, gdy wlecimy bardzo blisko wulkanu jakimś pojazdem, praktycznie natychmiastowo powoduje śmierć czy też zniszczenie naszego pojazdu.
Wraz z ostrzeżeniami przed nadciągającym ogniem, żołnierze będą zmuszeni do coraz intensywniejszych starć, gdy przestrzeń gry zacznie się kurczyć. Nie można w niej stać, nie można jej wykorzystać jako osłony, nie można przez nią przejść. Jeśli zostaniemy złapani, to jest koniec. Chcemy zobaczyć, jak wpłynie to na tempo rozgrywki i spontaniczne starcia. Każda drużyna będzie mogła zdecydować, jakie klasy zabierze na pole walki. I tutaj będzie coś podobnego, co mieliśmy w strefie zagrożenia, jeżeli pamiętacie, bo tam również gadżety klasowe zostawały. Od zbalansowanego zestawu czterech różnych klas po skład oparty w całości na jednej. To drużyna zdecyduje, jak wykorzysta unikalne, mocne i słabe strony klas, aby dostosować się do taktycznych wyzwań Battle Royale. Po rozpoczęciu meczu klasa jest przypisana na stałe, a więc nie można jej oczywiście zmienić. I tutaj również Temporal przychodzi nam z gadżetami, które będą oferować konkretne klasy. W szturmowej jest to ta drabina, czyli bardzo fajny gadżet, który został niejako zaprezentowany w tym Battlefieldzie na ostatnich również nagraniach, oraz granatnik. Inżynier będzie miał miny oraz narzędzie naprawcze, zwiadowca dron i tuksa, a wsparcie oczywiście swoją skrzynkę z zaopatrzeniem oraz granatnik ze smokiem. Oprócz tego już podczas rozgrywki, tak jak w zwykłym multiplayerze, gracze w ramach konkretnych klas będą mogli zdobywać ulepszenia polowe, które zwiększą, można powiedzieć, możliwości naszych gadżetów. W przypadku szturmowca eksplozja pocisku z granatnika powoduje powstanie wielu połączonych ze sobą pocisków, a więc można powiedzieć taką amunicję ala kasetową. Dron zwiadowcy będzie mógł dokonać samozniszczenia i jednocześnie zrzucić ładunek wybuchowy, a dym z granatnika wsparcia będzie przyspieszać czas reanimacji, spowolni krwawienie i poprawi regenerację zdrowia. Muszę powiedzieć, że to jest całkiem ciekawe. Na starcie każdy gracz otrzyma dwa domyślne gadżety swojej klasy. W trakcie meczu zdobywa się doświadczenie za różne działania, eliminację przeciwników, to jest bonus za dobicie całej drużyny, wykonywanie misji, czyli ta charakterystyka trybu Gauntlet, o której mówiłem zresztą w jednym z poprzednich materiałów, czy odnajdywanie skrzynek z danymi, to jest również element znany chociażby z Hazard Zone. Skrzynki te są kluczowe, ponieważ dostarczają doświadczenia całej drużynie. To też ciekawe, bo działa to oczywiście na korzyść nas wszystkich. Wraz z poziomem rośnie dostęp do nowych cech klasowych, które dają przewagę taktyczną zarówno pojedynczemu graczowi, jak i całej drużynie. Dla przykładu klasa szturmowca szybciej zakłada płytę pancerza, to również jest potwierdzone, że wraca to z Battlefielda 2042. Deweloperzy w labsach będą obserwować, jak te unikalne cechy klas wpływają na rozgrywkę i przykłady obszarów, które chcą rozstrzygnąć, to jest to, na ile kluczowa jest skrzynia z amunicją wsparciucha dla po prostu utrzymania tempa walki i jak skuteczne są zdolności inżyniera przy używaniu lub walce przeciwko pojazdom. Podczas meczu gracze będą eksplorować mapę, wykonywać misje i walczyć o łupy, aby budować swój arsenał. No to standard w przypadku Battle Royale. Dostępnych będzie 5 poziomów broni do zdobycia wraz z dodatkami, granatami, gadżetami, np. RPG, pakietami uderzeniowymi, tutaj np. nalot, pancerzem, zestawami ulepszeń oraz własnymi zrzutami ulubionej broni. Sprzęt można znaleźć w skrzynkach ogólnych, klasowych, w odblokowanych pojazdach opancerzonych, jako nagrody za misję albo po pokonanych przeciwnikach. Także możliwości i jakby rodzajów rzadkości, tak jak to zresztą było w Battle Royalach, będzie tutaj również sporo. Misje będą polegały na realizowaniu zadań, które zapewnią dodatkowe nagrody i przewagę nad rywalami. Mogą to być na przykład odblokowanie wartościowych skrytek, podłożenie ładunku wybuchowego, aby zniszczyć kluczowy cel, czy zdobycie pojazdu. Szczegóły misji zawsze pokażą możliwe nagrody, np. skrytka broni, klucz do pojazdu czy jednostka mobilnego ponownego desantu, pozostawiając drużynie decyzję, czy ryzyko opłaca się po prostu w danym momencie tej relacji koszt-efekt. Po wykonaniu misji nagrody są zrzucane z powietrza, co oznacza, że też inne drużyny będą mogły spróbować je przejąć, więc tutaj zawsze jest ten haczyk, a więc dodanie kolejnego bodźca, który zwiększy intensywność rozgrywki. Misje zostały zaprojektowane tak, by wystawiać na próbę współpracy drużyny i nagradzać precyzyjne działania pod presją. No i to jest de facto koniec już takiego merytorycznego komunikatu. I z tego, co mogliśmy się zatem dowiedzieć, wygląda na to, że testujący będą mieli możliwość sprawdzenia tego trybu Gauntlet, a więc rzekomo tylko jednego podtrybu w ramach trybu Battle Royale. Z racji na fakt, że nie dysponujemy na ten moment jakimś szerszym obrazem, ciężko jest wyciągać jakieś daleko idące wnioski. No bo pojawiły się już komentarze, które sugerują, że skoro w grze taką najmniejszą jednostką będą czteroosobowe drużyny, a nie będzie solówek, duetów czy trójek, no to w naturalny sposób premiuje to granie ze znajomymi niż granie losowo z jakimiś randomami. Należy tutaj po raz kolejny przywołać kwestię z dotychczasowych przecieków, które mówią o tym, że na premierę dostępny będzie multiplayer, kampania single player i portal, no a Battle Royale pojawi się już po premierze, nawet kilka miesięcy po niej. To też naturalne, że obecnie w labsach testowany jest chyba ten najbardziej krytyczny, niezbalansowany, no bo wnoszący jednak jakąś nową wartość dodaną do tych Battle Royale segment, który jest tylko wycinkiem tego, co sam tryb w takiej dużej skali ma oferować. I oczywiście, tak jak już wskazywałem nieraz, dużo elementów może być tutaj niepokojących. To, jaka zostanie zachowana relacja między tym podstawowym multiplayerem a Battle Royalem, kwestia walki z cheaterami i inne segmenty, które będą naturalnie wpływać nie tylko na samego Battle Royale'a, ale na podstawkę, na jej rozwój i to, czy zasoby w przypadku, no nie wiem, jakiejś potrzeby większego rozwoju Battle Royale'a nie zostaną poczynione kosztem podstawki, bo to był zawsze główny problem w Battlefieldzie, że te dodatkowe tryby niestety powodowały fakt, że traciła na tym podstawka. Teraz, gdy zajmują się tym już obecnie oddzielne studia deweloperskie, jest nadzieja na to, że tak się nie stanie. Natomiast jak będzie, zobaczymy. Dajcie znać, co sądzicie o tych wszystkich informacjach, jakie macie nastawienie do trybu Battle Royale po przedstawieniu chociażby tych szczegółów. No i czy wyczekujecie premiery, która już za mniej niż miesiąc. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję serdecznie za oglądanie, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale oraz wsparcia kanału. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!